Trzeci tom, drugiego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jezus, ozdobiony wieloma złotymi dzwoneczkami, które wyrażają Jego miłość do Luizy, ubiera ją w te same dzwoneczki. W ten sposób Luiza mówi mu o wzniosłości krzyża. Kiedy byłam bardzo przygnębiona pewnymi rzeczami, o których niedozwolone jest tu mówić, ukochany Jezus, chcąc mi ulżyć w udręce, pojawił się, mając zupełnie nowy wygląd. Wydawało mi się, że jest ubrany w błękitny kolor i w pełni ozdobiony małymi złotymi dzwoneczkami, które dotykając się wzajemnie, wybrzmiewały niesłyszany wcześniej dźwięk. Kiedy pojawił się Jezus i kiedy usłyszałam miły dźwięk, poczułam się zachwycona i odczułam ulgę w swoim utrapieniu, które jak dym oddaliło się ode mnie. Czułam się tak oczarowana, a władze mojej duszy były tak zachwycone, że pozostałabym w ciszy, gdyby błogosławiony Jezus nie przerwał mojego milczenia, mówiąc do mnie: Córko moja umiłowana, wszystkie te dzwoneczki to wiele głosów, które wyrażają moją miłość do Ciebie i wzywają Cię, abyś mnie miłowała. Pozwól, że zobaczę, ile Ty masz dzwoneczków, które wyrażają Twoją miłość do mnie i wzywają mnie, abym Cię miłował. A ja, cała zarumieniona, powiedziałam do niego: Panie, co Ty mówisz? Ja nie mam nic, nie mam nic oprócz wad. Wtedy Jezus, litując się nad moją nędzą, ponownie zaczął mówić do mnie: Nie masz nic, to prawda. Otóż ja chcę Cię ozdobić moimi własnymi dzwoneczkami. W ten sposób będziesz mogła mieć wiele głosów, aby mnie wzywać i okazywać mi swoją miłość. I tak wydawało się, że opasuje mi talię szarfą ozdobioną tymi dzwoneczkami. Potem milczałam, a on dodał: Dzisiaj pragnę pozostać z tobą, powiedz mi coś. A ja: Ty wiesz, że całą moją radością jest przebywanie z tobą. Mając ciebie, mam wszystko. Posiadając więc ciebie, wydaje mi się, że nie pragnę niczego innego, ani nie mam nic innego do powiedzenia. A Jezus, pozwól mi usłyszeć Twój głos, który pociesza moje ucho. Porozmawiajmy trochę razem. Ja wiele razy mówiłem Ci o krzyżu. Pozwól, że ja dzisiaj usłyszę, co Ty mówisz o krzyżu.
Poczułam się całkowicie zmieszana i nie wiedziałam, co mam powiedzieć, ale On posłał mi promień intelektualnego światła. Aby go zadowolić, zaczęłam mówić. Mój umiłowany, któż mógłby opisać, czym jest krzyż i co czyni krzyż? Tylko twoje usta mogą godnie mówić o wzniosłości krzyża, a ponieważ chcesz, abym ja o nim mówiła, więc mówię. Krzyż, który zniosłeś, uwolnił mnie z niewoli diabła i nierozerwalnym więzem poślubił mnie z boskością. Krzyż jest owocny i daje mi łaskę. Krzyż jest światłem i sprawia, że jestem rozczarowana tym, co jest tymczasowe i objawia mi wieczność. Krzyż jest ogniem i zmienia w popiół wszystko to, co nie należy do Boga, tak iż opróżnia moje serce z najmniejszego źdźbła trawy, która może się w nim znajdować. Krzyż jest monetą o nieoszacowanej cenie i jeśli będę miała szczęście, święty oblubieńcu, aby je posiąść, wzbogacę się o wieczne monety, tak iż stanę się najbogatszą w raju, ponieważ moneta, której używa się w niebie, to krzyż dźwigany na ziemi. Krzyż wszczepił we mnie wszystkie cnoty. Krzyż jest szlachetną katedrą niestworzonej mądrości, która uczy mnie najwyższych, najbardziej szlachetnych i wzniosłych nauk. Tak więc tylko krzyż odsłonił mi najbardziej ukryte tajemnice, najbardziej tajemne rzeczy, najdoskonalszą doskonałość ukrytą przed najbardziej uczonymi i mądrymi tego świata. Krzyż jest dobroczynną wodą, która nie tylko mnie oczyszcza, lecz także daje pokarm cnotom i pozwala im wzrastać. Opuszcza mnie wtedy, gdy wprowadza mnie do życia wiecznego. Krzyż jest niebiańską rosą, która mnie chroni i upiększa mi piękną lilię czystości. Krzyż jest pokarmem nadziei. Krzyż jest pochodnią działającej wiary. Krzyż jest trwałym drzewem, które chroni i nieustannie podtrzymuje ogień miłości. Krzyż jest suchym drzewem, które rozwiewa i przepędza wszelkie opary pychy i próżnej chwały i zradza w duszy pokorny fiołek pokory. Krzyż jest najpotężniejszą bronią, która rani demony i chroni mnie przed wszelkimi ich szponami.
Tak więc dusza, która posiada krzyż, jest obiektem zazdrości i podziwu samych aniołów i świętych oraz obiektem gniewu i pogardy demonów. Krzyż jest moim rajem na ziemi, tak iż jeśli raj po tamtej stronie, raj błogosławionych, jest rozkoszą, to raj tutaj jest cierpieniem. Krzyż jest czystym złotym łańcuchem, który łączy mnie z Tobą, moją najwyższą dobrocią i tworzy najbardziej zażyłą jedność, jaką da się utworzyć, i tym samym zatraca moją istotę oraz przemienia mnie w Ciebie, mój ukochany obiekt, tak iż czuję się zagubiona w Tobie i żyję Twoim własnym życiem. Po tym, jak to powiedziałam, nie wiem, czy są to niedorzeczności, mój ukochany Jezus, słysząc mnie, w pełni się ucieszył i porwany entuzjazmem miłości pocałował mnie całą i powiedział do mnie: Świetnie, moja droga, dobrze powiedziałaś. Moja miłość to ogień, jednak nie jest jak ogień ziemski, który gdziekolwiek przenika, wyjaławia i zamienia wszystko w popiół. Mój ogień jest płodny i wyjaławia tylko to, co nie jest cnotą. Wszystko inne ożywia i sprawia, że kiełkują piękne kwiaty. Pozwala wydać najwspanialsze owoce i czyni duszę najwspanialszym niebiańskim ogrodem. Krzyż jest tak potężny i przekazałem mu tak wiele łask, że jest bardziej skuteczny niż sakramenty, gdyż aby przyjąć sakrament mojego ciała, potrzebne jest przysposobienie duszy i dobrowolna jej współpraca w celu przyjęcia moich łask, a tego często może brakować. Krzyż natomiast ma moc przysposobić duszę do łaski.